Z kościoła garnizonowego do katedry przeszła w piątek wieczorem gnieźnieńska droga krzyżowa. Krzyż od stacji do stacji nieśli kolejno przedstawiciele każdej parafii, a mieszkańcy mimo niepogody licznie towarzyszyli w tym najważniejszym dla nas chrześcijan nabożeństwie.
Myślimy sobie, że niebo płacze. W końcu okazja po temu stosowna, żeby płakało. Wytrzymamy jakoś, nie? Ten deszczyk?
Z kim pani przyszła tutaj?
Wytrzymamy. Z synkiem, z córeczką i z drugim synkiem, który jest ministrantem akurat właśnie z naszej parafii, która będzie prowadzić tę drogę krzyżową miejską.
Czym jest dla pani droga krzyżowa?
Czym jest droga krzyżowa? Wspomnieniem męki pańskiej przede wszystkim, rozważaniem tego, co zaszło, dlaczego zaszło i jakie z tego wyciągnąć wnioski. I co możemy zrobić, aby ta droga krzyżowa Jezusa nie poszła na marne.
Idąc z Panem Jezusem, chcę właśnie iść z Panem Jezusem i przeżywać tak, jak On na pewno tą mękę za nasze grzechy ofiarował, przecież drogę krzyżową i swoje życie. Dla mnie jest to, co roku uczestniczę w drodze krzyżowej, ona daje mi dużo do myślenia. Jest to czas zadumy, czas ufności, że możemy iść z tym Panem Jezusem Chrystusem, naszym Zbawicielem.
Jakie znaczenie po tych ponad 2000 latach ma ta męka Jezusa Chrystusa dla nas żyjących współcześnie?
Ona wciąż jest na nowo, wciąż jest świeża. Nawet gdy oglądałam pasję, te cierpienia, to jest wciąż coś nowego. Wciąż nas żyje to wszystko. To Jego oddanie się za nasze grzechy, ten Jego cierpienie, to jest coś, nikt tego nie zrobił, tylko Jezus Chrystus nas zbawił, właśnie On. I trzeba być Mu wdzięcznym i kochać Go, po prostu kochać, ufać.
Jezus bierze krzyż na swe ramiona. Jezus stoi przed złą i dobrą radą. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Wpatrujemy się w Chrystusa i idziemy z Chrystusem i za Nim. Nie? On ma być dla nas przewodnikiem, a ta droga krzyżowa uświadamia nam też rzeczywistość naszego życia. To nie są tylko blaski i chwała, ale to jest też cierpienie, krzyż. Towarzysząc Chrystusowi na tej drodze mamy też siebie znajdować w tej rzeczywistości, bo to nie jest tylko historia, która wydarzyła się 2000 lat temu, ale to jest Rzeczywistość, która dotyka także nas. Krzyż jest obecny w naszym życiu. Myślimy także i o naszych braciach w Ukrainie, myślimy o papieżu, który jest w szpitalu, prosząc o zdrowie, ale także tegoroczną drogę krzyżową chcemy przeżyć jeszcze tutaj w Gnieźnie jako naszą wdzięczność wobec Matki Bożej, która odwiedzała nas przez cały prawie rok w diecezji i z nią, Matką Bolesną, chcemy za Jezusem podążać.
W drodze krzyżowej przeszło około 250 osób.